Na deszczowe dni, które czasami się zdarzają. Już aż tak myśleć, ten, wiecie, ten chomik w głowie nie musi się aż tak wymęczyć, żeby się wypowiedzieć. W rodzie, bo to jest nasza pierwsza Wielkanoc w sobie w tym domu. Pez dispenser z króliczkiem też pomyślałam. Dzień dobry, kochani, witamy w kolejnym dniu, w kolejnym filmiku, gdzie ja Wam pokazuję, co jest w koszyczkach od zajączka dla dziewczynek. A nie jakoś, myślę, że nie przeszalałam w tym roku. Takie skromne, fajne prezenciki dla dziewczynek, które myślę, że po prostu bardzo, bardzo docenią. Takie fajne, zajączkowe rzeczy. No i takie zabawy też, które będą fajne na deszczowe dni, które czasami się zdarzają już wiosną i latem. Dobra, to zaczynamy. Może pokażę Wam najpierw wszystko, co dla Matyldy. Kupiłam już dawno temu, jak byliśmy w Dreznie, te kalosze. To właśnie chciałam jej podarować właśnie do koszyczka. Będą w sumie obok koszyczka, bo się nie mieszczą tutaj. Dodatkowo dla obu dziewczynek taki piasek kinestyczny, bo jak wiecie, one są teraz w wieku, że jak Ema widzi, że Matylda coś ma, to też by chciała mieć i tak dalej. I to jest taki prezent dla każdej z nich. Też dodatkowo każda dostanie bąbelki, takie bubbles, bo to też u nas jest super zabawa z tym. Na zewnątrz, staramy się to ogarnąć <laughs> na zewnątrz. Też dla Matyldy taki naszyjnik z literką M. Ja też sobie kupiłam z literką J, bo Matylda znowu przechodzi teraz fazę, że jak widzi, że ja mam naszyjnik, to ona też musi mieć. I pomyślałam, że będzie tak fajnie, że będziemy mieć, każda dla siebie będzie miała. Dla Matyldy bombę, <laughs> my to nazywamy bath, bo to jest bath bomb po angielsku, to taką bombę do kąpieli w serduszku różowe, to dla Matyldy idealnie. No i też taki Pez dispenser z króliczkiem, też pomyślałam, że to będzie takie fajne. I kolorowanka, <clears throat> tutaj są kolorowanki, ale też inne takie zajęcia, naklejki związane z Wielkanocą. To też stwierdziłam, że to będzie takie fajne. Akurat Matylda uwielbia takie rzeczy. To ja kupiłam bodajże chyba w Pepco, ale nie jestem na 100% pewna. No ale pomyślałam, że to będzie właśnie fajne, żeby mieć. Tutaj Matylda dostała W koszyczku. My to tak ogarniamy, że dajemy jajka, damy jajka w ogrodzie, bo to jest nasza pierwsza Wielkanoc sobie w tym domu. To nie mamy jeszcze takiej tradycji w tym domu, ale normalnie na Wielkanoc rano wstawiamy jajka wszędzie, potem dziewczynki szukają i na sam koniec, właśnie na sam koniec to z tych jajek to jakby na końcu trasy to są te koszyczki, będą na nie czekać. No i tutaj Emci koszyczek jest ciut inny, bo mamy tutaj trochę inne rzeczy. Ciekawa jestem też, jak u Was ta Wielkanoc wygląda. Czy też robicie, też zajączek zostawia takie drobiazgi, czy raczej nie? Czy też szukacie jajek, czy raczej nie? Dajcie znać koniecznie w komentarzach poniżej i też jestem ciekawa u Was tradycyjnie, co się je w tym dniu. Akurat w tym roku będziemy mieć Wielkanoc u nas w domu i dla mnie jakby oprócz białej kiełbasy i sałatka jarzynowa, to trochę za bardzo nie wiem, co przygotować. Wiem, że moja babcia robi jajka faszerowane, no ale nie wiem na przykład, jakie ciasta powinnam upiec. Dajcie koniecznie znać w komentarzach poniżej. No i tutaj wracając do Emci, to przez to, że Emcia bardzo lubi się bawić w piachu i tak dalej i będziemy sadzić w tym roku nasze warzywa, owoce, tak jak w tamtym roku, to stwierdziłam, że taki set właśnie do kopania i tak dalej to u niej się sprawdzi. Też uwielbia kolorować, czy to w sumie będzie dla obu dziewczynek, bo tutaj mamy kolory po każdym, ale nie chciałam wyjąć z tego opakowania. To opakowanie jest super, takie kredy jajka. No u nas kredy to latem, wiecie, dziewczynki wychodzą, rysują i tak dalej, to też jest taki ogromny hit. No ale myślałam, że dla Emci to też będzie fajne, bo są takie okrągłe i może łatwiej do trzymania. Emcia też dostała takiego zajączka, bo jak zobaczę u Matyldy, to też <laughs> będzie chciała. A też dziewczynki dostały ten do bąbelków, do dmuchania bubbles, okulary przeciwsłoneczne. Ona już dostała jedne w tym roku, takie z kwiatuszkami, ale po prostu stwierdziłam, że ona potrzebuje jeszcze jedne, że jedne będą na przykład w torbie, a drugie będą w domu. Lepiej, żeby miała więcej po prostu, bo to jest rzecz, co bardzo łatwo się zapomina i w tym więcej miejsc jest tym lepiej, bo to słońce latem naprawdę mocno razi. Szczególnie jak my się zastanawiamy, czy nie jechać nad morzem w tym roku, to to też były coś fajnego. Emcia też bardzo, bardzo lubi stempelki, Matylda też. No ale tutaj znowu to chyba w Pepco dorwałam jakiś czas temu i to są z minionkami takie stempelki, jest zielony kolor, różowy kolor, ale myślę, że to też będzie fajne zamiast kolorowankę, bo zauważyłam, że Emcia jeszcze nie ma taką fazę na kolorowanie, to nie jest coś, co aż tak lubi robić, to pomyślałam, a te stempelki to mogą być dla niej fajne, po prostu damy jej pustą kartkę i będzie coś ciekawego. No i w sumie to wszystko, jeśli chodzi o takie gift baskets. Nie mamy, jak mówię, nie ma tego aż tyle, ale po prostu stwierdziłam, że to jest taki fajne, żeby mieć coś od tego zajączka. To ja bardzo często oglądam te filmy po angielsku. Właśnie What's in my Easter Basket. Też zaraz nagram, nie wiem, czy wiecie, ale mam nowy kanał anglojęzyczny i zaraz nagram jakby to samo, tylko po angielsku. To jak chcecie ćwiczyć angielski, to serdecznie Was zapraszam na ten kanał. Podlinkuję go poniżej. Kilka osób już, bo już mam tam dwa filmy i kilka osób już mi powiedziało, że brzmię bardziej pewna siebie po angielsku i myślę, że coś w tym jest. Ja sama już wiem, że jak mówię po angielsku, to mam trochę inny ton, inna dyktacja, bo to jest prawda, ja się bardziej pewna czuję, mówiąc po angielsku. Nie muszę aż tak myśleć, ten, wiecie, ten chomik w głowie nie musi się aż tak wymęczyć, żeby się wypowiedzieć, a tutaj po polsku jednak tak jest. A to jestem też ciekawa waszej reakcji, jeśli chodzi o ten kanał, ale wszystko opowiem, dlaczego rozpoczęłam ten kanał i tak dalej w innym filmie, bo myślę, że to też jest ważne, duże zmiany nas tutaj czekają, a przez następny rok, dwa. No ale to o tym później. Dobra, kochani, tutaj zakończę ten szybki filmik. Jak ten filmik Wam się podobał, to kciuki do góry. Jak jesteście pierwszy raz na kanale, to zachęcam Was do zasubskrybowania poniżej. I jak zawsze Matylda i ja, i nasza baby Emma i John życzymy Wam miłego, pięknego, fantastycznego dnia. Pa!